Witam serdecznie w drugiej już części trybu fabularnego Minecraft. Kto nie oglądał pierwszej części, zachęcam do oglądania pierwszej części. No oczywiście zachęcam do oglądania drugiej części, w której sami zaraz zobaczymy, co się ciekawego wydarzy. Czat mi pomaga na Twitchu w tym momencie. Czat się z wami też przywitał już wcześniej. Lecimy dalej.
Spójrz no, rozświetlony Endercon.
Nie wierzę, że wygraliśmy.
Dzięki.
Brawo, Jesse.
Czas pokonać Lukasa i jego bandę palantów.
Fox, dzięki za hosta.
Oceloty. Co to w ogóle za głupia nazwa?
Oceloty?
Wiesz, Lukas bywa arogancki, ale parę razy pomógł mi wybrnąć z trudnej sytuacji.
Zajebista.
Może warto byś go poznał. Nie zaszkodzi.
Tak, może i masz rację.
Mówię tylko, że jeśli spotkasz go na Enderconie, spróbuj z nim pogadać.
Petro nie potrzebuje wykładu na temat potęgi współpracy.
A co powiesz na wykład o moich pięściach? Jest krótki, ale zabójczy.
O tak!
Chodź, pośpieszmy się.
Pamiętasz Endercon, zanim stał się popularny?
Pamiętasz nas, zanim staliśmy się popularni?
Niektórzy z nas nigdy nie będą.
Tak, to jest to.
Ha, ha.
O nie!
Czyhacze!
O nie! I co teraz?
To nie wygląda dobrze.
Kill them all!
Cóż, z tego mostu jest tylko jedno zejście.
To co? Jedynka, dwójka. Jedynka to jest walcz, dwójka to jest skocz. Co robimy?
Cokolwiek zrobimy, zrobimy to razem.
Walczymy, skaczemy. Jedynka czy dwójka? Mi się wydaje, że skacz. Jedynka?
Pośpiesz się, Jesse!
Jedynka, dwójka? Dobra, walczmy. Zobaczymy, co się stanie.
Żeby zejść z mostu, musimy się przez nich przedrzeć.
Okej.
Jest ich za dużo. Nie chcę umierać!
I tak skoczyliśmy w takim wypadku. Aha. <laughs> No to koniec! <laughs> Koniec części pierwszej, drugiej i już więcej nie będzie. <laughs> No nie, nie gadajcie. Muszę to jeszcze raz przechodzić, czy nie? Tu jest jakaś opcja save'u w tym, czy nie? Tu jest jakaś opcja save'u w tym, czy nie? Czy wrócimy do miejsca, w którym się zatrzymaliśmy, czy to już definitywny koniec jest? Niestety nie da się tę przyspieszyć. Dobra, zobaczmy może ten.
Chyba, że to jest jakieś przywitanie.
Szczypie, szczypie!
A nie, to nie jest koniec.
Nie wiesz, wskakuje się pod wodę, a nie ląduje na powierzchni.
Ja myślałem, że to napisy końcowe były. <laughs> O kurde.
Weź się w garść i płyń za mną.
No to mindfuck. No to mindfuck. A myślałem, że to były napisy końcowe już. No spoko, dobra.
Dobra, ustalmy, że przy załatwianiu interesów to ja będę mówić. Zgoda?
Czy powinienem mieć tremę?
Biorąc pod uwagę twoją osobowość, doświadczenie życiowe i wszystko, co dotąd robiłeś... Tak.
Jessie.
I Petra?
Hej, znacie Petrę, moją nową super bliską kumpelę.
Super bliska.
Jesteśmy super kumplami.
Pokazała mu czaszkę.
Wpadliśmy na siebie, gdy szukałem Rubena.
Petro, a co robiłaś w lesie?
Nic. Poszłam tylko sprawdzić, dlaczego Jessie tak strasznie wrzeszczy.
Gdyby nie ona, dopadłyby mnie pająki.
Wybacz, Jessie, że nie poszliśmy z tobą.
Jednak wygraliśmy.
Nieźle nam poszło, prawda?
Nadal żałuję, że nie dopracowałam tamtej strony.
Czas na imprezę, rozpiera mnie duma. Jedynka, dwójka. Wydaje mi się, że czas na imprezę.
A ja, że nie zamontowałem więcej fajerwerków.
Jedynka.
Trzeba to uczcić imprezą. Kto się pisze?
Lubię wszystkie imprezy, ale najbardziej te, na których świętuję zwycięstwo.
O tak.
Nareszcie będę gościem honorowym.
Hej, Jessie! Musimy się wreszcie zająć tą sprawą.
A, racja. Sprawą.
Co za takt.
Tak?
Jak cios w twarz. Axel i ja i tak wybieramy się na Endercon. Spotkamy się tam?
Słyszałem, że przy stoisku z mapami dają darmowe ciasto.
Rusz się, mamy spotkanie w tamtej ulicy.
Darmowe ciacho. Wcale nie jest ciemne.
Ciemno, ciemno, strasznie tutaj ciemno.
Dziwne. Mówił o ciemnej, obskurnej uliczce w pobliżu bramy, ale nie ma go tu. Może się spóźnia.
Na pewno chodziło mu właśnie o tę obskurną uliczkę?
Tak sądziłam. Dobra, nowy plan. Zostań tutaj na wypadek, gdyby on tu jednak przyszedł, a ja się rozejrzę.
Ktoś tu kogoś chce wkręcić chyba.
Dobra, popilnuję tutaj.
Dzięki, Jessie.
Ktoś tu kogoś chce wkręcić chyba.
Wrócę za chwilkę. Jeśli się tu pokażę, graj na zwłokę.
A jak ty się nazywasz?
Kim jesteś?
Czekam.
Jestem Jess. Jedynka, dwójka. Nie, jakie darmowe ciacho.
Mów wreszcie!
Jedynka, dwójka. Dwójka.
Nie, kim ty jesteś?
Gdybyś był stąd, wiedziałbyś.
Chyba, że to wszystko część planu.
Miałem się tu spotkać z Petrą, z całą pewnością nie z tobą. Podaj mi choć jeden powód, dla którego miałbym tu zostać.
To ty szukałeś czaszki Withera, <laughs> prawda?
Też mi się tak wydaje, że to jest Jezus.
Możesz się tak nie drzeć? Już i tak za dużo ludzi wie, czym się zajmuję.
<laughs> Wskrzeszaniem.
Masz tę czaszkę?
Cóż, mają Petra. Powinna tu być lada chwila.
Dobra. Oby tylko miała ją przy sobie. Myślę, że jeszcze chwila czekania mnie nie zbawi.
No, na pewno. Chwila minęła.
Cóż,
Ivor!
O, jest wreszcie.
Wybaczcie spóźnienie, ale niekiedy warto poczekać. Mam to, o co prosiłeś.
jeśli tylko masz to, co nam obiecałeś.
Kiedy się spotkaliśmy, nie było mowy o żadnych nas. Nie lubię niespodzianek. Skoro zadajesz się z ludźmi takiego pokroju, może powinniśmy odwołać całą sprawę.
Mój kolega jest w porządku, prawda, Jesse?
Możemy z nim iść.
Pełen luzik. Nie śpieszmy się z tym tak, dobrze? To tylko małe nieporozumienie.
Jedynka, dwójka. Ja też nie.
Nic do tego nie mam.
A więc załatwione.
Dokładnie jedynka.
Nie ma problemu.
Musicie szybciej odpisywać.
Zatem do rzeczy.
Szybciej reagujcie.
Teraz poproszę o diament.
Bierz, zasłużyłaś.
To nie jest diament.
Nie, to lazuryt.
Wiedziałem, że nie można mu ufać.
Ruszamy za nim. Muszę dostać ten diament albo odzyskać czaszkę.
Jezus ich oszukał.
Zapłaci nam za to, prawda? Prawda?
Szybko! Widzisz go może gdzieś?
Uciekł nam.
Więc musimy go znowu znaleźć. Ruszaj!
Akcja jak na grzybobraniu. Pa jak biegną. Bekon dalej żyje. Opcja szuka Jezusa w tym momencie. No. Gdzie on jest? Gdzie on się mógł schować? Gdzie on?
Tam jest! Gabriel! Gabriel! Proszę się odsunąć!
Mam tylko jedno pytanie!
Co tam? Nic, a co u ciebie?
Nic. A co u ciebie?
Właśnie mówię, że nic.
Hej,
Gratuluję zwycięstwa. Uważam, że nasza latarnia była mega, ale wy też nieźle się spisaliście. No wiesz, już to z potworem było niezłe, a do tego jeszcze fajerwerki?
Podziękuję mu. O, jedynka czy dwójka? Jednak świnka została skrzywdzona.
To było całkiem fajne.
Jedynka? Dwójka. Koleżka skrzywdził naszą świnkę. Nie możemy tego tak zostawić.
Moja świnka ucierpiała przez ten numer twojego koleżki.
Dobra, możliwe, ale nie mam z tym nic wspólnego.
O, właśnie. A mnie to nie interesuje.
Hej, nie widziałeś może gdzieś tutaj upiornego gościa z długimi włosami i brodą?
Świnka, boczek jest najważniejszy.
Nie sądzę. A co?
Facet wyrolował Petrę i wisi jej diament.
Jezusa, czy widziałeś tu Jezusa?
<laughs> Wszyscy wiedzą, że nie warto zadzierać z Petrą. Lepiej unikać kłopotów. Będę mieć na niego oko.
Świnka żyje, ma się dobrze.
To miło z twojej strony.
To jak, sztama?
Tak, jest git.
Jest git.
Git, git.
Ha, na razie, Lukas.
Git, git.
Tak, na razie.
Git, git.
Myślałeś, że wywiniesz się łatwo z tej pułapki, co? No cóż, możesz się wiercić ile chcesz, ale nic ci to nie pomoże.
Axel, słuchaj, widziałeś gdzieś tu może jakiegoś upiornego gościa z brodą?
Jezusa.
Nie, ale wiem od Petry, co się stało.
Czy widziałeś Jezusa?
Ciągle się za nim rozglądam. No dobra, trochę się rozkojarzyłem. Tylko ta maszyna strasznie mnie irytuje.
No mówię, czy widziałeś Jezusa?
Jest zbytnio skomplikowana i bez powodu przykrza życie ptakom.
Mówię.
Przestań się wygłupiać, musisz nam pomóc.
Czemu one wyglądają jak
Szukałem, serio. Po prostu łatwo się dekoncentruję.
kaczki, a brzmią jak kury?
Dobra, dobra, poszukam. Tylko obejrzę, jak robią kurę w balonach.
Ha, widzę cię, cudaku.
O!
Proszę, toż to drużyna patafianów. Jak twój głupi prosiak?
Drużyna świnki. Nie zna się.
Jestem trochę zajęty.
Poznajesz wreszcie, czym jest życie? Próbujesz zdobyć jakichś przyjaciół? Hej!
Ej, dokąd ty niby...
Co to niby ma znaczyć?
O, przepraszam.
<laughs>
Zostaw mnie!
Przecież przeprosiłem.
Każdy metal na imprezie ma ten sam problem. Wyobraźcie sobie ładne, długie blond włosy przy barze w fajnej knajpie.
Ruben? Czy to ty?
Nie ma to jak porządny, soczysty, wieprzowy kotlet.
Podchodzicie bliżej, a to jest gościu.
Ruben!
O nie! Boczek!
Co tu się wyprawia?
Zostaw mojego boczka.
Próbuję tu prowadzić interes.
To moja świnka! Porwałeś moją świnkę!
Boczek.
Nie mam bladego pojęcia, o czym mówisz. Znalazłem ją, gdy się błąkała po ulicach.
Proszę, to mój przyjaciel!
Dla mnie to tylko towar. Jestem jednak otwarty na propozycje biznesowe.
No nie, serio?
Chociaż nie wyglądasz mi na zamożnego. <laughs> Należy mi się chyba jakiś zwrot z inwestycji.
Jezusowa. Pogroź mu mieczem, pogroźmy mu mieczem. Dwójka.
W innym razie prosiak pójdzie prosto do rzeźni.
Dwójka. Dwa, dokładnie. O właśnie, nie ma.
Oddaj moją świnkę.
Dobra, ty mały psycholu, no już. Wiesz, jest twoja.
<laughs> Ty mały psycholu, ty zwyrodnialcu.
Chodź, Ruben. Przepraszam, Ruben. Szukałem tego okropnego faceta i nie zauważyłem. Pamiętasz sprawę, którą miałem załatwić z Petrą? W dużym skrócie spotkaliśmy się z tym facetem, a on oszukał Petrę i mnie, dlatego próbujemy go namierzyć.
Nie wyszło, oszukał nas Jezus.
Wchodzisz w to?
No pewnie, że wchodzę.
W skrócie. Zawsze.
Pokazał się może?
Wydawało mi się, że go widziałem, ale się myliłem. Czekajcie, tam jest! Idzie chyba w stronę ratusza.
Żeby pójść za nim, musimy obejść ochroniarza.
Chodźmy! No, tego, cześć!
Siemano.
Co trzeba mieć, żeby się tam dziś dostać?
Pozwolenie.
A, bilety. <laughs>
<laughs> Aha.
Może to zabrzmieć dziwnie, ale wykonujemy ważną misję.
Mam nadzieję, że w ramach tej misji dostaliście bilety na imprezę, bo inaczej... Kura! Kura!
Serio?
Kura! Kura! Już poszła, nic ci nie jest. Wszystko gra, chłopie.
Serio?
Musimy coś zrobić.
Straszył się kury?
Niby co? Przecież bilety już dawno wyprzedano.
Odwróćmy jego uwagę.
Kurami.
Statko rozbieganych kur załatwiłoby sprawę.
Na pewno.
Sio, sio!
Mhm.
Wynocha!
Ochroniarz chyba boi się kur. Co powiecie na to, żeby zepsuć tamtą maszynę z kurami i wywołać prawdziwe zamieszanie?
Oj, nie chyba, ale na pewno. Ciekawe, co ona robi.
Trzeba by tylko rozbić tamtą szybę. Jak dosięgnąć?
Rzucić kamieniem.
Rozejrzyjmy się, na pewno coś wymyślimy.
Rzuć kamieniem. Daj kamienia, no. Szlam, maszyna z kurami. Większego wyboru nie mam. Rzuć świnką. Nie, boczek zostaje. Maszyna z kurami. Jedynka? Maszyna z kurami? Jedynka to byłoby lewo. I szlam.
Wiem, że doskoczę do tej szyby z bloku szlamu.
Jesteś we właściwym miejscu. Mamy najlepszy szlam.
O, cześć! Znowu się spotykamy. <laughs>
Nie wypaliło za pierwszym razem.
Poproszę jeden blok szlamu.
Nie wydajemy bloków szlamu, tylko kule szlamu. Mamy dziś mało towaru, dlatego wydajemy tylko po dwie sztuki.
Czy mógłbym prosić o choć trochę szlamu?
Ech, niech będzie.
Poprosimy kolejkę kul szlamu dla wszystkich.
Podwójną.
Mamy tylko 8 kul szlamu. Do bloku brakuje jeszcze jednej.
Dobra, musimy szybko zdobyć jeszcze trochę szlamu.
A świnka nie dostała?
Robi się.
Nie no, chodźmy do Lukasa. Lukas nam da. A co? No.
Hej, Lukas, możesz coś dla mnie zrobić?
Wszystko jest możliwe.
Potrzebne mi kule szlamu. Przysięgam, że mam naprawdę dobry powód.
Nie wiem, co robicie, ale wchodzę w to.
O, widzicie?
Lukas. Mówiłam, że jest przydatny.
O rany, ten gość naprawdę jest w porządku, co?
To się jeszcze okaże.
To się okaże.
Czas na małe rękodzieło.
Tylko nie rękodzieło.
Tada! Oto blok szlamu.
Wow.
O, chyda.
Ja wezmę. O, tutaj.
Cyk.
Wszystko w twoich rękach.
Podsadź mnie.
Co oni wykombinują? Hello, my name is Jesse and welcome in Jackass. Serio, ja bym kamieniem rzucił.
Mój drób! Mój bezcenny drób! Nie otwieraj oczu, bo jeszcze ci je wydziobią.
<laughs>
Mamy okazję.
Ile ich jest, no.
Hej!
I to wszystko za blok szlamu. Po co kupować bilety? Następnym razem jak będę szedł na koncert, sobie skrawcę blok szlamu.
Gdzie on się podział?
I trochę kur.
Tam!
I jakiegoś muszę znaleźć i ochroniarza, który się nabierze na to.
Przez te drzwi.
To jest dobry plan.
Co zrobimy, gdy go złapiemy? Istnieją miliony rozwiązań.
<laughs> Grzecznie poprosimy, no na pewno.
Z racji, że to nie moja afera, zdaje się na was.
Jezusa grzecznie prosić. Dwójka. Dwójka, dokładnie. Zemścimy się.
Przydałaby się zemsta.
A, tak.
Zasłużył tym, co zrobił Petrze.
No, na pewno.
Gotowi?
Gotowi.
Gotowi. Cyk, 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 cyk. I świnka gdzie? A, brakowało wisienki na torcie.
Widzicie coś?
Chyba poszedł inną drogą.
No nie, na pewno tam poszedł.
Co to w sumie jest?
Chyba dawna piwnica.
Labirynt.
Dziwne miejsce na kryjówkę.
Wygląda na labirynt.
Założę się, że znajdę tu moją czaszkę Withera.
A jeśli przy okazji ukradniemy coś fajnego, też się nic nie stanie.
No.
Axel, nie po to tu przyszliśmy.
Jaki kleptoman.
Była mowa o zemście.
Nie ma lepszej zemsty niż okraść złodzieja, co nie?
Skupmy się na znalezieniu czaszki, a nie na kradzieży.
<laughs> Nie. Nie kradnie się.
Nigdy nie pozwalacie mi na zabawę.
Przecież wciąż z nami. Im szybciej znajdziemy to, czego szukamy, tym szybciej będziemy mogli stąd wyjść.
O, cześć. Za ciężki i za miękki.
Ale za to szpanerski.
Bez wątpienia.
Zatrzymasz go?
Złoty miecz.
Przed chwilą był za miękki i za ciężki.
Tak czy siak może się przydać. I faktycznie jest szpanerski. Hej, masz dalej ten twój kamienny miecz?
A mieli nie okradać, nie?
Tak.
Daj go na chwilę.
Znalazłeś coś?
Chciałbym ukraść to i to. A tego chciałbym chociaż dotknąć.
Uuu, spójrz tylko na to.
To niewiarygodne, ale daję słowo, że kiedyś mi się to śniło. Dobra, miksturo. Wiem, że to ważna decyzja, ale
Jedynka czy dwójka? Jest twoje?
będę zaszczycony, jeśli wrócisz ze mną do domu.
Jedynka, dobra. Mówicie jedynka to jedynka. Nie.
Jest twoja, skoro takiej pragniesz.
Wyszedłem na hipokrytę właśnie.
Niczego nigdy bardziej nie pragnąłem.
Nie zauważy, że jego fikuśna mikstura zniknęła.
Dobry złodziej zawsze zaciera ślady. Załatwione.
Racja, zbrodnia doskonała.
Czy miałem wrażenie, że tam była jakaś dźwignia?
Hej, Ruben, masz jakiś ślad? Co jest, mały? Wywęszyłeś coś? Coś tam jest? Brawo, Ruben!
No właśnie. Świnia musiała to wywąchać. Uuu. Coś tu się świeci.
Co to takiego?
Piasek dusz. W Netherze był dosłownie wszędzie.
A co to za blok pośrodku?
Nigdy takiego nie widziałam. Spróbuję mu się trochę lepiej przyjrzeć.
Nie dotykaj tego!
Ja tak z ciekawości.
Nie zapominaj, że przyszliśmy tu znaleźć czaszkę.
Mhm.
Więc dobre wieści dziwnej treści. Znalazłem czaszkę, ale...
Po co nadstawiałam karku za czaszkę, skoro on miał już dwie?
Może Ivor jest kolekcjonerem, łowcą trofeów.
A może zbiera je, żeby robić z nich sztandary?
Chyba wiem, o co tu chodzi. Piasek dusz i trzy czaszki Withera. Czyli budujesz Withera.
Ale Wither to...
To jeden z najstraszniejszych potworów.
Przyszliśmy tu, by znaleźć czaszkę i... znaleźliśmy.
Może po prostu ją weźmiemy i spadajmy, póki jeszcze możemy.
O nie, Jezus przyszedł.
Ludzie?
Pryskamy!
Nie poznajesz mnie? Nie, inaczej. Nie spodziewałeś się mnie? Nie, to nie to. Myślałeś, że masz mnie z głowy, co? Dużo lepiej.
Pana świnia. A jaka muzyka w ogóle?
Co to było? Kto tam jest?
Szybki bekon. <laughs> Bądźcie cicho. Ostrzeż Oliwię. Bądź cicho. Chyba dwójka. Dwójka! Tak mi się wydaje.
Oliwio, uważaj!
Co ty tu robisz? Co widziałeś?
Daj mu spokój.
Tak, łapy precz, koleś.
To wy przyszliście tu za mną?
Myślałeś, że ujdzie ci to na sucho, prawda?
Pokażemy, że się mylisz.
No i co wy niby chcecie zrobić?
Poszczuć cię świnią.
Dobrze wiemy, co tu robisz.
<laughs>
Piasek dusz i trzy czaszki Withera? Czyli budujesz Withera!
Niepozorny bystrzak.
Hej, nie odzywaj się tak do moich przyjaciół. Zamknij gębę, bo pożałujesz.
Nie, no co ty.
Dość!
No dobra, chyba jednak plan się zmienia.
I tak już straciłem przez was za dużo czasu.
Gdzie on się podział?
Jeśli nie odejdziecie z własnej woli, chętnie was stąd wyprowadzę. Odprowadź naszych znajomych, dobrze?
Jakiego on ma kinola? Haha, jaki kinol. O masakra.
O rany, to naprawdę ekscytujące!
Nieprawdaż?
A teraz, po raz pierwszy w historii Enderconu, z wielką dumą przedstawiamy...
Jedyny i niepowtarzalny.
Gabriel!
Jej, Gabriel! Ciekawe, z kim on będzie walczył?
Gabriel!
Gabriel, Gabriel. Cisza.
Jesteście ze mną?
Nie!
Czy wszyscy są cali?
Nie.
Ludziska? Gdzie jest Lukas?
Myślałem, że był tuż za mną.
Skoro nie ma go tutaj, to może być raczej tylko...
To na pewno został tam.
Został na dole.
Ivor ma tam żelaznego
Czekajcie.
golema i składniki do zbudowania Withera. Jeśli uwolni go w tym tłumie... Ach, musimy się śpieszyć.
Tak się składa, że na miejscu jest największy wojownik wszechczasów. Poprośmy o pomoc Gabriela.
Taka pauza by się przydała.
W ten sposób najlepiej pomożemy Lukasowi.
Twarda z niego sztuka. Mam tylko nadzieję, że wytrzyma jeszcze trochę.
Porozmawiajmy z Gabrielem.
Nie, jedynka, jedynka. Gabriel się przyda. Tu się nie zgodzę.
Gabriel musi nam pomóc ocalić Lukasa i poradzić sobie ze wszystkim, co tam widzieliśmy.
Musi nam pomóc.
To właściwa decyzja Jessie. Mam nadzieję, że Lukas wytrzyma starcie z golemem wystarczająco długo.
Więc do dzieła.
Wbijamy na imprezę.
Dobra, i tym akcentem zakończymy, wbijając na imprezę, zakończymy część drugą. Dzięki wielkie, że oglądaliście, dzięki wielkie, że byliście ze mną. Zapraszam do oglądania poprzednich części, jeżeli nie oglądaliście. Zachęcam do oglądania kolejnych. A myślę, że na pewno jeszcze ze kilka będzie. Zobaczymy, jak ta historia długo się potoczy. Cóż, zapraszam na Twitch, na YouTube, na Instagram, na Facebook, na Steam, na... Zapraszam. Dzięki wielkie. Do zobaczenia na live'ach. Może gdzieś tam w przyszłości się spotkamy też jeszcze. Pa! Trzymajcie się.